Everybody, come on, come on. Jest. Gmina Bidzanów w całej okazałości rozpoczyna się od tego mostu nad najstarszą rzeką Prosną. Zaraz to Państwu pokażę, tylko chcę tutaj, o, jest to wszystko i cały czas tutaj widzę. O, proszę bardzo. I cały czas tutaj oglądamy. Teraz. O, tutaj będę. <laughs> Tak. Ja pierniczę, chciałem trochę wody pokazać. <laughs> Ja pierdolę. O, ten wartko tutaj płynie. Szanowni Państwo, everybody, come on. <laughs> O, ten szum tutaj widać, jak to ładnie szumi, ta woda. O, jesteśmy nad Prosną, najstarszą rzeką. <laughs> W miarę czystą, bo tak normalnie to zaobserwowałem, że ona jest czysta teraz. <laughs> A co płynie w niej, to jeszcze nic nie wiemy. <laughs> O, i tu jest ten mostek. Chcę tu Państwu pokazać tutaj to wszystko. I o, co tu się dzieje dookoła. Ładnie, pięknie. O.
Jak biorą trochę czy nie?
Nie łowię, robotę mam.
O, kurde mać.
Ustawiam sobie woblery, wie pan.
Ja myślałem, że coś tam się złapie. Jakiegoś ładnego.
Jak złapię jakiegoś wariata, tak.
<laughs> No tak. O.
Pływać.
Ja pierniczę, ale masz tych, kurczę, tego groszku. <laughs> Mogę pokazać?
Narobiłem.
O, co?
Proszę pan. No niech pan pokaże.
<laughs> Słynnego rybaka, kurde?
Wędkarza.
<laughs> Rybaka, wędkarza?
Rybacy są na kurze.
No, <laughs> tak. Wędkarz, proszę bardzo. <laughs> Tak z daleka, dopiero jest na początku tego <laughs> łowienia, ale przygoda może się powtórzyć, nie?
Zgadza się.
<laughs> No, pięknie jest to, to jest pasja, nie? Piękna pasja, nie?
Pasja jest w ogóle wszystko, co związane z przyrodą, to jest pasja. Nawet pana jeżdżenie na rowerze to jest pasja.
<laughs> Tak jest.
Z naturą, z przyrodą.
Jestem na pieszo akurat tutaj.
Jak najwięcej.
O, jestem na pieszo. Ładne tutaj ma przynętki takie różne. Nie znam się na tym. <laughs> Ale tak pokazuję. Ja tutaj jeszcze będzie coś miejsce, to sobie przejdę dalej.
Piękne, piękne rękodzieło, jakby nie było.
O tak.
To jest z drewna.
No widzę, że takie piękne, kurde, ma.
To wszystko z drewna zrobiłem, nie? To przez cały rok to robiłem.
No.
No.
Tu pana już normalnie tego. Nie będę tak filmował, bo może pan nie pozwoli, <laughs> ale zresztą to mnie nie interesuje, tylko tak chciałem ten most pokazać, wiesz, na tą Prosną starą i normalnie tylko to.
Nie, fajnie, że tam zrobili do tego ogniska.
No, no właśnie.
Kajakarze mają gdzie.
A gdzie to są te kajakarze?
To znaczy, no nie, ale tak.
Jeszcze dalej, nie?
Nie, z tyłu za mną mają do ogniska miejsce.
A tamto, tamto. Bo tam widzę jakiś tapczan czy coś tam, o.
No to są chyba pięki.
<laughs> No, coś tam jest, coś się zaczyna, nie? Bo tu oni płynęli w tę stronę, nie? Do Warty, nie?
A, często płyną.
No. Ale jakoś rybka się pojawia, taką małą, chociaż taką. <laughs> Patrz, taką małą <laughs> jeszcze.
Widać, że pływają.
A mówią tak, taką złapał rybę, o taką.
A, jak się przyjrzeć, to widać, że pływają.
<laughs> No. No pływają. No widzicie państwo sami, że tu coś pływa, no. Nie będę już wyszczególniał. Dziękuję ślicznie. <laughs> Nie, i jak to się mówi do tych normalnie pasjonatów, połowu jakiegoś dobrego? <laughs>
Połamania.
O, połamania tego normalnie, jak to się mówi?
Do połamania wędki.
O, wędki, tak jest. Dziękuję ślicznie, <laughs> że mogłem odwiedzić pana tutaj. <laughs> Dobra, idę dalej, bo tam na mnie czeka. Idę sobie tak tą trawką. Nie wiem, czy... O, w górę pójdę, no. Dobra.
Szanowni Państwo, tutaj widać ten most. Lepiej niż z tamtej strony. Tu w całości, okazałości. Jak to pięknie. Nie będę tak szybko może przejeżdżał, bo o, ten mostek widać. Jesteśmy nad Prosną, najstarszą rzeką, może i na świecie. <laughs> Najładniejszą. O. Tu jest takie ognisko dla kajakarzy i zaraz tu podejdziemy trochę, pooglądamy. Tam jest poziom wody w Prośnie. Tam też coś jest, jakieś oznaczenie. I tu, proszę Państwa, jest takie do ogniska zrobione. O, proszę bardzo. Ognisko dla kajakarzy i wędkarzy. Kajakarzy i wędkarzy, jak tu pięknie. Super. Tam serca są wymalowane na moście. Nawet tego nie zauważyłem. Teraz o, w tej chwili będą te serduszka tutaj widzialne. O, przejeżdża autobus i tutaj jest. Everybody, panie i panowie, come on, come on. Jest rzeka Prosna. Najstarsza rzeka. Najwięcej zakrętów tutaj ma. Między gminą tutaj Bidzanów i gminą Gochów. Gminą Pleszew. Tutaj jest ten most, ta rzeka. Zobaczcie Państwo, jak tu pięknie. To zaniżenie, ta roślinność jest bogata w różne kwiaty i zioła. I rybki, proszę Państwa. O, jak pluskają ładnie. Tutaj jest takie miejsce. O, ta ryba jest. I proszę bardzo. O, jest ta ryba. I ta ryba będzie, bo coraz czystsza ta woda. Naprawdę. Teraz wychodzę z tego zaniżenia. Tu pokonuję kilka tych warstw zaniżeń, bo tu jest bardzo nisko. I proszę Państwa, odwiedziliśmy rzekę z wędkarzami. I <laughs> to się rzadko zdarza, ale jest wolne, jest niedziela i to wszystko oglądamy. Okazały klon. Bardzo przystojny, to mówię. On tu jest. Trochę się przychylę, ale ten klon jest. Po drugiej stronie ptasia czereśnia.
Bardzo słodka. Jeszcze na niej są owoce, proszę Państwa. To jest niesamowite. No tak. Man jest. Gruszka. Grusza, normalnie małe gruszeczki. Nie wiem, czy to będzie widać. Ale te gruszki są. Gruszeczki są. No tutaj nie za bardzo je dojrzę. O, dobra. Szanowni Państwo, everybody, come on, come on. Jest głóg, proszę Państwa, w całej okazałości głóg. Naprawdę tego głogu jest tu dużo. I aż, aż za dużo. <laughs> Bo mieszka głóg. O, proszę Państwa. Bardzo piękny głóg. Dalej. O kurde, zahaczyłem się. Ja pierniczę. Chyba mnie coś porozdzierało. O, widzą Państwo głóg, z którego robimy winka i bardzo dużo witaminy C, proszę Państwa. Ta witamina jest ukryta w tych małych owocniach. Tutaj o, tutaj jest to owocnie. Tu jest o, tu jest, żebyście nie mówili, że to jest ta owocnia tego głogu. I tego jest mnóstwo. Szanowni Państwo, sama witamina C w tym coś mówi. Zdrowiejemy, naprawdę. Od tego momentu. O, a tam widzimy tą Prosnę. Jeszcze tutaj blisko niej jestem. Proszę Państwa, szanowni Państwo, everybody, come on, come on. Jabłoneczka przy moście na tej starej Prośnie. No, coś takiego. Jabłka duże. O, to można zobaczyć. Śliczne jabłuszka. O. I pod górę, i z góry wszędzie są jabłka. Wielkie, duże jabłka. O. O, tam będzie widać, nie wiem. Jeżeli się mi uda pokazać, będę to chciał zrobić. Ale tutaj jest tego, tych jabłuszek. No zaraz spróbujemy. Jedno se wezmę, drugie se wezmę i trzecie se wezmę. O.
Ale teraz nie wyjdę. Ja pierniczę, ale tu jest wysoko. Szanowni Państwo, everybody. Come on, come on. Jest. O. Proszę Państwa. Pięknie. Pięknie. Teraz sobie przekąszę jakieś jabłko, ale bardzo słodkie. Miód w gębie. Ja pierniczę. Koszyk zarówimy. <laughs> O. To są jabłka, proszę Państwa. Posilę się trochę, bo mam 12 km. No, jakoś dojdę. Idę lewą stroną. No. Szanowni Państwo, nie kupicie tego w markecie. Słociutkie, soczyste. Gdzie takie macie? Rzadko, żeby spotkać takie jabłko z marketu dobre. No. I niczym nie skażone. Panie, Państwo mówię, to jest samo zdrowie. Dziękuję, żem tam, kurczę, doszedł do tego. Ale było ciężko, jest dużo jabłek. No. O! Kurwa. <laughs> Oblałem się. Woda. Woda. Przy trasie. Idę dalej. No.